Stworzymy teraz mroczne pomieszczenie. Na początek stosuję skrót kontrol L i ustawiam poziomy, by przyciemnić nieco zdjęcie. Następnie polecenie obrazek, dopasuj, jasność, kontrast. Po czym wybieram warstwa, nowa warstwa dopasowania, filtr fotograficzny. Wybieram filtr sepia. Następnie przechodzę na dolną warstwę i stosuję na niej filtr wyostrzanie. Po czym polecenie edycja, zanik wyostrzania, z kryciem siedemdziesiąt procent, w trybie nakładka. Teraz lasem wielokątnym zaznaczam kontur drzwi. Otwieram zdjęcie, zaznaczam różdżką, kopiuję kontrol C. Po czym edycja, wklej na. Dopasowuję rozmiar wklejonego zdjęcia do framugi za pomocą kontrol plus T. Stosuję polecenie perspektywa, by dopasować wklejone zdjęcie.
Następnie przechodzę na dolną warstwę i czarnym pędzlem zamalowywuję niedoskonałości przy drzwiach. Wybieram różdżkę, przytrzymuję wciśnięty Shift i zaznaczam elementy między oparciem krzesła. Wypełniam je kolorem czarnym. Ponownie wybieram lasso wielokątne, lecz tym razem zaznaczam nim obrazek na ścianie. I tak jak poprzednio otwieram zdjęcie, kopiuję i wklejam na zaznaczony obszar. Po czym ustawiam rozmiar za pomocą kontrol T. Zmieniam tryb wklejonego zdjęcia na jasność. Po czym przechodzę na dolną warstwę i stosuję na niej filtr rendering, efekty świetlne. Wybieram taki efekt, by dodał nieco uroku naszej kompozycji.